Serdecznie Państwa witam na szóstym toruńskim marszu pułkownika Pileckiego. Witam w Toruniu przy pomniku Żołnierzy Wyklętych. Za chwilę dowódca kompanii honorowej wystawionej przez Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia, pan porucznik Stemplewski, złoży meldunek dowódcy garnizonu Toruń, panu pułkownikowi Dariuszowi Adamczykowi, o gotowości pododdziałów do rozpoczęcia uroczystości.
Kompania, baczność! Na lewo, patrz! Panie pułkowniku, dowódca kompanii podporucznik Stemplewski melduje kompanię honorową Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia w Toruniu do uroczystości z okazji szóstego Toruńskiego Marszu pamięci pułkownika Pileckiego.
Meldunek przyjął dowódca garnizonu Toruń, który wita się ze sztandarem Toruńskiego Centrum oraz dokonuje przeglądu kompanii honorowej. Następnie przywita się z pocztami sztandarowymi, które swoją obecnością uświetniły dzisiejszą uroczystość, i przywita się z żołnierzami Centrum Szkolenia Artylerii i Uzbrojenia.
Cześć, żołnierze! Czołem, panie pułkowniku!
Kompania, baczność! Kompania, spocznij!
Bardzo proszę przedstawicieli mediów o zajęcie miejsc za pomnikiem, nie stanie przed kompanią i pocztami sztandarowymi.
Kompania, baczność! Kompania, spocznij!
Szanowni Państwo, zapraszam do wysłuchania recytacji wierszy patriotycznych w wykonaniu pani Zofii Melechówny.
Odbielili cię, syneczku, od snów, co jak motyl drżą. Haftowali ci, syneczku, smutne oczy rudą krwią. Malowali krajobrazy, żółte ścieli powiek. Wyszywali wisielcami brzeg płynące morze. Wyuczyli cię, syneczku, ziemi swej na pamięć. Tyś jej ścieżki powycinał żelaznymi łzami. Chowali cię w ciemności, podkarmili bochnem trwóg. Przemierzyłeś po omacku najwstydliwsze z ludzkich dróg. I wyszedłeś, jasny synu, z czarną bronią w nocy. I poczułeś, jak się jeży dźwięku ziemią świętą, ziemią wielkich cnót i czynów. Tyś na wskroś jest przesiąknięta krwią ofiarną swoich synów.
I nie darmo twoje rano, o puścizno w sroków drogach, ziemią świętą ciebie zwano, boś najbliżej stała Boga. Byłaś ziemią poświęcenia, przytuliskiem licznych gości. Dziwnych ciebie opromienia czar męczeństwa i świętości. Ty matka byłaś polskiej niemowlę pacierzą dzieci. Ojczyzna moja to wioski, miasta wśród pól lechickich sadzone od piaska, to rzeki, lasy, kwitłe niwy, łąki, gdzie pieśń nadziei śpiewają skowronki. Ojczyzna moja to praojców sława.
O zabranie głosu marszałka seniora, pana Kornela Morawieckiego.
Niepodległości, żołnierze niezłomni, o co oni walczyli? Jasne, o wolną Polskę. O wolną, czyli jaką? O Polskę bez obcych wojsk i obcej przemocy. O Polskę bez więzień dla bohaterów i bez posad dla zdrajców. O Polskę bez przymusowej kolektywizacji i przymusowej ateizacji. O Polskę z prawami do zgromadzeń, do wolnej prasy. O Polskę samą dla siebie stanowiącą. Czy oni, ścigani jak psy, zabijani strzałami w potylicę, czy oni wygrali, czy oni przegrali? Czy mamy dziś w Polsce rosyjskie dywizje? Czy mamy wolną prasę, prawo do zgromadzeń? Czy jesteśmy przymusowo kolektywizowani i ateizowani?
Czy ta Polska, którą mamy, pozwala nam robić to, co chcemy? Czy nas gnębi? Czy nas wiąże? Czy patrioci są rozstrzeliwani po więzieniach i torturowani? Oni, żołnierze niezłomni, żołnierze naszej niepodległości, oni wygrali, po latach wygrali. Cześć i chwała ich pamięci. A my, my teraz obywatele, my młodzi Polacy, my patrioci, o co teraz walczymy? No jasne, o wolną Polskę. O wolną, czyli jaką? Walczymy o Polskę, w której moglibyśmy żyć w uczciwości, sprawiedliwości i solidarności. O Polskę bez biedy i wykluczenia, bez bezrobocia i bez bezprawia. O Polskę, w której sami będziemy dbali o całość, a nie o osobiste czy partyjne interesy. Walczymy o Polskę, która będzie przykładem dla innych i wspólnym, wspaniałym domem dla nas wszystkich. Walczymy o wielką, dumną, wolną Polskę. Czy, tak jak oni po latach, czy wygramy? Miejmy taką nadzieję. Miejmy taką wiarę. Niech nas Bóg i ludzie dobrzy prowadzą. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu marszałkowi. Proszę o zabranie głosu.
Posłowie, szanowny panie wojewodo, panie marszałku, panie prezydencie Torunia, licznie zgromadzeni mieszkańcy Torunia na tym szóstym już, ale właściwie szóstym dopiero marszu ku czci naszego bohatera. Drodzy Państwo, czcimy żołnierzy wyklętych. Żołnierzy niezłomnych, tak, wyklętych też. Czcimy pułkownika Pileckiego. Ale przecież rzeczywiście było prawie, że tak, jak powiedział pan marszałek przed chwilą, oni przegrali, oni zginęli.
Zaginęła niemalże także pamięć o nich. Ale dzisiaj, dzisiaj dowiadujemy się namacalnie, że ofiara, która jest złożona, ofiara, która złożona jest w słusznej sprawie, a wolna i sprawiedliwa Polska to słuszna dla Polaków sprawa. Że ofiara złożona w słusznej sprawie jest przyjęta, jest błogosławiona. To jest ofiara, która działa. Działa dzisiaj. Właśnie dlatego, że dzisiaj czcimy tych, którzy wtedy zginęli. Czcimy pułkownika Pileckiego. Czcimy żołnierzy niezłomnych, żołnierzy, którzy mieli być wyklęci. I dzisiaj możemy mówić o wolnej Polsce, ale musimy też pamiętać, że do takiej ofiary możemy my zostać wezwani i pociągnięci. I musimy też dzisiaj sobie uświadomić, którą tradycję chcemy kontynuować. Tradycję wolnej, niepodległej Rzeczypospolitej. Tradycję, w imię której ginęli nasi bohaterowie. Czy tę tradycję, do której, a są niestety jeszcze takie siły w Polsce, odwołują się do tej drugiej tradycji, do tej tradycji zaprzaństwa, poddaństwa, do tradycji wygodnictwa. My z tą tradycją nie chcemy mieć nic wspólnego, bo dla nas, dla Polaków liczy się wolna Polska i nasza wolność w wolnej Polsce. Dlatego tak ważny jest ten dzisiejszy marsz, tak ważne jest święto żołnierzy wyklętych, czy niezłomnych, może lepiej powiedzieć. Dlatego, że święta te uświadamiają nam, że wolność kosztuje i czasami trzeba za nią zapłacić. Ale my jesteśmy na to gotowi. Dziękuję bardzo.